Dzień dobry Państwu. Mirosław Szewczyk, dziś piątek, 8 lipca, a przed nami losowanie w loterii Herbaty Saga Twój Misiowy Zakątek. System mam już skonfigurowany. Wyłonimy laureata nagrody głównej w postaci 30 tysięcy złotych i laureata rezerwowego tej nagrody. Wszystkim Państwu życzę powodzenia i przystępujemy do losowania. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem nagrody głównej w loterii Twój Misiowy Zakątek zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym 1532, nadesłane z telefonem, którego początek to 505, koniec 240, a paragon miał numer 790 953. Laureatem rezerwowym natomiast zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym 1635, nadesłane z telefonu, którego początek to 533, koniec 128, a paragon miał numer 541 000. To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo.